Kierowcy zbliżają się już do startu tego wyścigu, zbliżają się do momentu, w którym pojawi się zielona flaga na torze Worldwide Technology Raceway, zwanym potocznie Gateway. Pora ruszyć do walki o kolejny bilet do następnej rundy fazy playoff. Pora ruszyć do bezpośredniej walki o mistrzostwo tej serii. Denny Hamlin kontra Kyle Larson, a dalej Chastain i ubiegłotygodniowy zwycięzca Chase Briscoe. Denny Hamlin widzi już zieloną flagę, która w tym momencie pojawia się nad torem i ruszamy do kolejnej rywalizacji. Enjoy Illinois trzysta. Dobry start Denny'ego Hamlina, natychmiast wyprzedza Kyle'a Larsona i zamyka wewnętrzną stronę, ale jest nieco wolniejszy. Larson musiał tutaj uciekać na zewnętrzną i próbował tam zaatakować, ale tutaj nie będzie zmiany na czele stawki. Denny Hamlin liderem tego wyścigu.
Troszkę niestabilnie tutaj Chase Briscoe walczył z samochodem, wchodząc na wewnętrzną Rossa Chastaina, ale wygląda na to, że udała mu się ta sztuka i być może zgarnie trzecią lokatę już za moment, a po pierwszym okrążeniu jako lidera mamy Denny'ego Hamlina, zatem przekuł pole position w prowadzenie na pierwszej cyrkulacji, za nim Larson, Chastain i Briscoe walczący o tą trzecią lokatę, bezpośrednio za nimi walczący o miejsce piąte William Byron i Ryan Blaney. Wszyscy są zawodnikami walczącymi w playoffach, więc toczy się tutaj ostra rywalizacja o każdą pozycję wartą punkcik. Jedna pozycja w górę to jeden punkcik więcej, więc to wszystko są te rachuby, te kalkulacje, które mogą okazać się niezwykle istotne już za tydzień, kiedy zakończy nam się pierwsza faza tegorocznych playoffów po wyścigu w Bristolu.